No i sytuacja trzy na dwa. Tak naprawdę może być ciężko. Teraz Mynio niestety przegrywa walkę z Keozem. Na spokojnie go wyklikał, jak ja w siedemdziesiątym siódmym w Kansas. Także zobaczmy. No, Ka- Kacper zostaje sam, ale niestety akurat.
Rękach Nerca, a tu Mijanka w smoku. ZywOo nie zobaczył, chociaż za... Co tu się stało?
Nie widział, nie widział.
Nieprawdopodobne! I po prostu zdobyć eliminację.
O, Demku, Demku, tu są rywale, dwóch zawodników, tam jeszcze był Woro, ale Demku teraz idzie po jednego fraga, ale nie wie, nie wie, że to jest kolejny.
On nie wie.
Tu jest Nikodos bardzo blisko, Nikodos teraz ma eliminację. No i czy jeszcze ucieknie? Na razie próbuje, nawet walczy jednak Nikodos, a nie ucieka. On idzie po fraga, ale, ale że też terroryści nie potrafią tego wykorzystać, co za runda.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co jest?
I... Dobra, panowie, no może, nie wiem, rozejm, rozejdźcie się w pokoju, bo to nie może dłużej trwać.
Okiem, by utrudnić to wyjście zawodnikom C T, ci mimo wszystko przebijają, chcą to wszystko odbijać, ale to świetna pozycja Snapiego, ależ się pomylił!
O!
Zostaje w tej sytuacji dosyć trudnej. Jeden, jedna eliminacja zdobyta, bomba podłożona, no i trzeba będzie odbijać.
ZywOo raz, potrzebuje jeszcze dwa kolejne fragi. Obity Monesi, ale to nie powinno mieć znaczenia w tym przypadku. Dorzucony granat palący. ZywOo wychylam, trafia Monesiego, pięćdziesiąt osiem H P mniej i tylko czternaście punktów zdrowia, ale brakuje zestawu do rozbrajania. Czasu jest naprawdę niewiele. Monesi zdradza pozycję ZywOo!
Runda nasza, no. Prawie się rymuje. Ważne, że działa. Tymczasem terroryści na środku, tutaj Goofy. Och, za chwilę będzie gorąco, Goofy. O, jeden, drugi frag dla Goofiego, tam jeszcze Igor mocno obity, Goofy!
Trójkowo ustawieni, pędzi czwarty zawodnik, ale Nitro też ma tę świadomość, gdzie może być rywal. Poradził sobie z Goofim, no i też Liquid po raz kolejny. Są blisko, ale oni się zatrzymują, oni czekają, oni nie podejmują ryzyka.
No, to sprawdzić, Killer, och! Nie udało się zerknąć w pierwszym tempie, a im po raz kolejny daje tutaj eliminację, otwierającą, ucieka.
No i zobaczmy, Oleczek gotowy. Myślisz, że Oleczek da radę teraz?
No proszę. Na razie widzę, że informacja o tym, że to X Tom dwa dwa trzy rzucił jakąś niemiecką klątwę na polski zespół. No, także w razie czego wiemy, do kogo kierować pretensje. Ale na razie pretensji jeszcze nie ma. To jest
dwadzieścia do ośmiu. Granaty dymne dorzucone, ale Monesi, on jest bardzo sprytny i potrafi znaleźć miejsce nawet w momencie, w którym tego miejsca być nie powinno. Monesi ze sprayem, trzy eliminacje! A to więc w walce pozostaje Spinx, Dupreeh i Magisk. Oni czekają na bombsite dolnym. Magisk prosto w głowę jednego, drugiego i trzeciego rywala! Au, wow, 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 ha! Ależ się rozpędził!